Dobra, babcia, kończę, idę trochę posprzątać.
O Jezusie Nazareński, Paulinko, tylko okien nie myj, bo urodzisz dziecko wtedy.
Co?
No naprawdę. I uważaj ze smażeniem, bo jak ci olej spadnie gdzieś, to dziecko będzie miało tam bliznę.
No, babcia to już chyba trochę wymyśla.
Sama prawda, wnuczka, sama prawda. I ten łańcuszek z szyi zdejmij, przecież dziecko w pępowinę się łowinie.
Dobra, naprawdę kończę. Na razie.
A i pamiętaj, żeby żadnej innej ciężarnej nie dotykać, bo poronisz. Nie idź na pogrzeb w ciąży.
Starsi ludzie naprawdę mają niezłe odpały.
Kochanie, dlaczego mi nie bierzesz skarpetek ostatnio?
No jak to dlaczego? No przecież jestem w ciąży, nie mogę.
Czemu nie możesz?
No dlatego, że będzie dziecku brzydko z buzi pachniało? Przemek! Przemek, Boże, szybko!
Na ten moment czekałeś, Przemek. Oto ostateczny test na bycie prawdziwym facetem. Twoja samica cię potrzebuje. Jestem! Przyjmę tego poroda, niech się rodzi to!
Co? Przemek, ja po prostu kapcia nie mogę założyć.
A. Jasne, kochanie, już pomagam. Teraz już rozumiem, dlaczego na dzieci mówi się smarkacz.
Przemek.
Puszczam muzyczkę małemu. Podobno super działa.
A co mu puszczasz? Beethovena?
Nie, kochanie, puszczam mu Kacpra Błońskiego, Crusher. Bo chciałbym, żeby nasz dziamgot był influencerem. Lajki, lajki, suby, suby, nie bądź dziamgot gruby.
No tak, mamo, no. Żartuję. Już podpisał papiery. No tak, no a co miałam zrobić? No przecież nie pozostawił mi wyboru. Wolę rozwód niż wychowywać dziecko w takiej patologii jakiejś. Jakieś domy Y czy inne waksy. Cholercia.
Nie, nie, kochanie, to, to nie to, co myślisz.
Patrz, co ogarnąłem, jakie retro. Gramy? O.
No co? Przyczepność ma znaczenie.
No ma. Kochanie, już jestem, straszne kolejki przez tego wirusa. E...
Rozbieraj się.
Ale... Nie no, co ty, skarbie, nie przesadzasz? W sensie miałem rękawiczki w ogóle?
Rozbieraj się.
A majtki?
Zwłaszcza majtki.
Kochanie, co ty tutaj bierzesz?
Jak to co? Zakupy. Co jest? Też chcesz? Szprotka z Nutellą.
Nie, dziękuję. Popcorn mi wystarczy.
Dobrze, że ci smakuje, bo sama robiłam. To jest o smaku wędzonego łososia. To jest woda. Po ogórkach kiszonych. No ale deserku to mi nie odmówisz. Zobacz, lody. Pyszne lody. O smaku majonezowym. <laughs>
Kiedy w tym domu będzie normalnie?
Naprawdę? Panie doktorze, to niesamowite! Jejku, bardzo, bardzo dziękuję za wiadomość. Do widzenia.
Kochanie, super jest ta nowa wkrętarka, co mi kupiłaś. E, słuchaj, skręciłem tam te łóżka, szafkę skręciłem e, dla dziamgota. E, no mało miejsca jest trochę, ale zmieścimy się na tych paru metrach kwadratowych.
Słuchaj, dzwonił właśnie doktor Pregnacki i powiedział, że będziemy mieli trojaczki.
Trojaczki.
Tak, tak, tak po prostu na U S G nie było widać dokładnie, a teraz sprawdzili i mają pewność.
Trojaczki. Będziemy mieli trojaczki. Super. Bardzo fajnie. Yy, no to zaraz pogadamy o tym, zaraz o tym porozmawiamy. Ja tylko yy, miałem iść, pamiętasz, do sklepu po mleko.
Przecież ja się nie domyśliłam, że wasz ojciec nie wróci. Przecież on ma nietolerancję na laktozę.
Serwus kochani, no i jak wam się podobał taki trochę nowy, nietypowy odcinek jak na nasz kanał? E, próbujemy nowiutkich rzeczy, e, dajcie znać, czy to nam wychodzi, czy niekoniecznie. E, słuchajcie, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, bądź wciąż nie mogą uwierzyć, Paulina jest w ciąży, to tak. E, tylko też ma swój własny kanał, e, na który was bardzo serdecznie zapraszamy. E, tym bardziej, że jest tam dużo więcej Pauliny niż mnie, e, więc warto.
<laughs> Tak, jestem tam. Ja, ale Przemek również jest, ale rzeczywiście w małej ilości jestem tam. Ja jestem. E, więcej o mojej ciąży. Zapraszam was serdecznie i dobijmy do dwustu tysięcy, subskrybujcie.
Tak. Pa, pa.
Pa, pa!
<laughs>